O, zobacz tutaj na ciebie.
Taka jesteś piękna, tak. No piękna jesteś. O matko. Dziś już mi też się ciężko wstaje.
Mysia, biedna. Tak, byś sobie zjadła coś dobrego.
No.
Ty jesteś taka upasiona, myszko.
No. Tutaj nie schudniesz, ale znajdziemy ci domek. Taki już na zawsze. Bardzo spokojna i tak. Widać od razu, jak się poruszasz.
Jezu, ona będzie w stanie się tu położyć, wejść do środka, co?
Będzie, będzie. Jak się na spacerku rozkręciła, to ładnie, ładnie szła, tak.
Tak? Może to nie był też taki całkiem dobry dom. Ale jednak dom.
No.
Mówię, Jezu, jestem totalnie zszokowana.